Radośnie, kolorowo i z deszczem przywitaliśmy nowy samochód strażacki dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Iwanowicach. Samochód został zakupiony z budżetu gminy Iwanowice za kwotę 202 tysięcy złotych. Nowy wóz strażacki usprawni działania ratownicze druhów z Iwanowic i przyczyni się do zwiększenia bezpieczeństwa mieszkańców naszej gminy. Życzymy, aby służył jak najlepiej. 11 sierpnia swój 65. jubileusz istnienia obchodziła Ochotnicza Straż Pożarna z Widomej. Zaproszono m.in. przedstawicieli władz państwowych, wojewódzkich, powiatowych oraz gminnych, przedstawicieli służb pożarniczych i policyjnych oraz jednostki Ochotniczych Straży Pożarnej z gminy Iwanowice. Po mszy świętej odbyła się część oficjalna, podczas której m.in. opowiedziano o historii Ochotniczej Straży Pożarnej i nadano odznaczenia druhom. Podczas uroczystości rozdano również nagrody laureatom konkursu plastycznego oraz wiedzy na temat historii OSP Widoma. Następnie odbył się występ dzieci ze Szkoły Podstawowej w Widomej, koncert orkiestry Tempo i kapeli Maszkowiacy, występ solistów chóru Fermata z Zielonek oraz solistki Katarzyny Fiedor. Panie z koła gospodyń wiejskich Widoma częstowały regionalnymi wyrobami. Zwieńczeniem tego dnia była zabawa taneczna z zespołem Dreams. Reprezentacyjna orkiestra Tempo z Iwanowic otrzymała dotację z Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek w Iwanowicach na organizację całodniowych muzycznych warsztatów. Zajęcia odbyły się w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej oraz w kilku salach Szkoły Podstawowej im. Jana Pawła II w Iwanowicach. Do poprowadzenia zajęć zaproszono instruktorów o wybitnych osiągnięciach. Tego dnia szlifowano repertuar do przyszłorocznego jubileuszu orkiestry. W sierpniu w Bukowinie Tatrzańskiej odbył się Festiwal Folkloru Polskiego 53. Sabałowe Bajania, czyli konkurs gawędziarzy, instrumentalistów, śpiewaków, drużbów i starostów weselnych. Z ogromną radością informujemy, że pani Ewa Drożniak z utworem pod tytułem Helena i Leon i Marta Komosaro z opowiadaniem pod tytułem Mamusia miała szczęście zajęły trzecie miejsce w kategorii śpiewak solowy dorosły i gawędziarz dorosły. W sobotę 24 sierpnia w Zalesiu odbyła się uroczystość 50-lecia Koła Gospodyń Wiejskich. Panie świętowały swój dzień wraz z gospodyniami z terenu całej gminy. Zaproszono również lokalne władze, miejscowe przedsiębiorstwa, Ochotniczą Straż Pożarną oraz osoby, które angażują się w rozwój koła. Członkinie opowiedziały zebranym o swojej historii. Panie z Zalesia po raz kolejny wykazały się ogromną gościnnością i sprawiły, że jubileusz przebiegał w rodzinnej i radosnej atmosferze. Dziękujemy za 50 lat aktywnego upowszechniania kultury i tradycji polskiej wsi oraz życzymy wielu dalszych sukcesów i wytrwałości w pracy na rzecz naszych lokalnych społeczności. Data 24 sierpnia była wyjątkowa dla mieszkańców Zalesia, ponieważ właśnie tego dnia odbył się także piknik rodzinny pod nazwą Pożegnanie lata. Największą atrakcją wśród dzieci cieszyły się dmuchańce oraz pokaz sprzętu strażackiego. Druhowie częstowali kiełbaskami z grilla i zimnymi napojami, które stanowiły ochłodę w ten upalny dzień. Zwieńczeniem wydarzenia była zabawa taneczna z zespołem Barwa.
Sierpień w Iwanowickiej Akademii Futbolu był miesiącem intensywnej aktywności. Dwa razy w tygodniu na Orliku w Iwanowicach oraz na hali Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek dzieci pod okiem trenerów kształtowały swoją sprawność fizyczną. Na zakończenie wakacyjnych zajęć dzieci rozegrały turniej, podczas którego zawitaliśmy z kamerą. Chłopcy rywalizowali w meczach 20-minutowych. Jedną z nagród turnieju był mecz gwiazd dla zawodników najbardziej wyróżniających się tego dnia. Ta nominacja najbardziej motywowała chłopców do gry. Mecz gwiazd zakończył się remisem, co może świadczyć o równym wysokim poziomie rywalizacji. Każdy z uczestników turnieju otrzymał zasłużony dyplom oraz słodką nagrodę za wytrwałość.